Witam serdecznie zgromadzonych obywateli, jest z nami dzisiaj Paolo,
Chyba czarnucha.
Halo?
Sir Steel, The Master Krzychu,
Halo, halo!
Siema.
Mikolog, Remix
Siema.
Siema.
i Simi.
Siemanko.
I dzisiaj będzie fajna akcja, prasowanko. Tylko ja jeszcze sobie muszę szybko mikrofon przedstawić. Dobrze. Dobra, w tym momencie jest aktywacja głosowa i można jechać, nie?
Dobra, który mi ustawił tempomat na
Ale poszli, ale poszli, jakie wyścigi, co za emocje, proszę państwa!
Dwa na godzinę.
Jestem pierwszy chyba.
Co za emocje!
Ile w tej prasie
Krzychu pięć na godzinę, nie sześć.
Ej, ale
stary mocy
pięć na
jak to fajnie z tego
zaproponowany?
godzinę.
Pięć, no pięć, pięć, pięć.
wygląda z tyłu.
Krzychu, widzę, że jedziesz sześć na godzinę.
Dwa na godzinę, ale bez kitu.
No, jedzie się na godzinę.
No.
Podkręcił silnik i tyle, nie?
Podkręcił, no.
Ale patrz jak, patrz jak mi teraz belki skoczą.
Jadę!
Jaka hopka.
To jakby, ej, równo idziemy, nie?
O.
No to...
Ej, ile jest w jednym pasku belek?
Nie, ty zabijesz.
Kto tam pierwszy sunie?
Ja.
Jeszcze podbierek niepuszczony. To możesz policzyć, jak masz ochotę.
Podbie podbieracz. Ta. Jak ja już chyba... dwa, cztery, sześć,
dziesięć.
Tak z ciekawości, ile ich będzie.
osiem, dziesięć, dwanaście. Z trzydzieści będzie.
No.
Co?
Ja myślę, że dwadzieścia pięć.
Ale dobra, powiedzmy nawet nie będzie powyżej dwudziestu, to i tak jest dużo.
No są tylko dwieście pięćdziesiąt.
Chciałem sześćsetkę, Rok powiedział, nie, bo belek nie będzie. A masz.
Razy dziesięć tutaj.
Teraz zbieraj.
Ej, to, no, to potem będzie dobre zbieranko, nie?
Ja myślę, że nawet można wziąć tą flikra podstawową przyczepę. Tak z otwieranym bokiem.
Ja proponuję normalną jakąś przyczepę z burtami i potem się
Się podrzuca.
No ja proponuję na razie to sprasować.
wywali.
Potem będziemy myśleli, co weźmiemy dalej.
A ty tutaj nie masz nic do gadania. A, czyli że teraz przejeżdżam do pole.
Propozycji jest dosyć sporo.
Ty rok chcesz dwa na godzinę?
Nie jadę pięć. W teorii, ale dwa jadę. Nie wiem czemu tak.
Pa, jak beleczkę układam jedną na drugiej, cyk.
Okej.
Za dużo mocy po prostu, wiesz, nie?
No tak, tak.
To tam ograniczenia jakieś i tyle. Czekaj, gdzie są jakieś przyczepy na te belki całe?
D P F cię ogranicza. Musisz wykręcić.
<laughs>
<laughs>
Katalizator.
Ale mamy tyle różnych tych przyczep.
A to tylko to pole prasujemy?
Lepszych albo... Nie no, jeszcze inne.
Dwa jeszcze.
No właśnie już jadę tak poboczem.
Nie?
Jeszcze jedno chyba. Czy dwa są?
No, dwa obok siebie takie.
Dwa.
Ale jest tyle tych przyczep, że naprawdę.
Mm.
Ty nawet jest jako samoróbka na... Tylko to jest na okrągło już.
Ty, Rok, może ty zajmij się prasowaniem aktualnie.
Ja sobie jadę i wiesz...
Jesteś ostatni.
Autopilot, nie?
Przegrywasz.
Autopilot na G P S-ie. <laughs>
Przegrywasz.
No przecież pracuję.
Dobra, po, po polach sąs po polach sąsiada jedziemy.
Ustawię sobie kurs i...
No jest tyle tych różnych przyczep fajnych.
No, ej, co jest?
No i co robisz?
Remix pomóc ci?
Kto ci dał prawko?
No nie.
Pomóc ci, czy dasz radę sam?
Paweł, spierdzielamy stamtąd.
Remix?
Dam radę.
Dasz radę, dobra.
Ty, center, wejdź sobie w samozbierające.
Przyczepy?
No, i sobie tam zobaczysz taką jedną przyczepę, ona jest trzecia od końca. Do tego ładujemy kostki.
Człowieku! Ale wiesz, że chyba do tego chyba jest na, powinna być specjalna prasa, która wyrzuca belki, nie? Specjalną przyczepę.
Wiesz co, no nie wiem, bo to masz podzielone na, na dwa kontenery, tak jakby. Jedną przyczepę zobacz.
No to do tego ładujemy.
To do tego będzie elegancko, nie?
Panie, full wywóz.
Ewentualnie coś się jeszcze może kup, nie wiem, zobaczymy. Weźmiemy, wrzucimy jednego do środka, do klatki i niech układa.
<laughs> E, mi,
<laughs> Który był niegrzeczny dzisiaj?
e, czar, czarny pan zapraszam do środka, do klatki i na roz. Twoje klimaty.
Eee, nie. Nie, nie, nie.
Ty, co cię tak rzuca? A ty na belce stałeś.
Ej, wy jeszcze na tym polu jesteście?
No.
No bo tutaj jeszcze trzeba wrócić zaraz, nie?
Ja tam spałem, wycięliśmy na, na stąd.
Bo tutaj omijaków nie wolno robić, tu wiecie, taka strata jest, nie?
No tak, belki. Pięć krów by się najadło.
I w ogóle musimy kupić jakieś krowy, nie? W końcu.
Jest jedna.
Jedna jest?
Hmm?
A kto kupił jedną?
Ja.
O, to widzę.
I teraz, i teraz ją głodzisz.
Nie no, pasie się.
Remix, ominąłeś.
Pasie.
Siano jest, kukurydza jest, jakie głodzenie. Teraz słoma.
O, Paweł gdzieś se poszedł do sklepu.
Trawę je. To jest bez G M O.
Wcale nie.
To jest bez G M O, krowa na wolnym wypasie.
Chyba no.
Czemu to nie chcę złożyć, co?
No, nie biegały, wolno chodziły.
A, a, potem, a potem mleko wypasione jest, nie?
Trzeba będzie rozładować.
No dobra, to trudno, jadę tak.
Cała wieś kupuje.
No to jest słabe, że nie możesz sobie złożyć na bok.
Rozładuj, Y.
No to z automatu leci, dobra. Ale już teraz to się mówi trudno.
Tam.
Jedziemy, jedziemy. Kiedyś to były mody, dodawali liczniki normalnie i tak dalej, nie? Niby z czego, ale jednak fajnie było, nie?
Kurwa! Kiedyś to było.
Kiedyś to było, nie to teraz.
Kiedyś to było, no.
Robiło się po dwieście, po trzysta kostek i się woziło, nie?
Czy my dobrze jedziemy, Remix? Ja tak jadę za tobą, ale
Właśnie nie wiem.
Nie. Gdzie wy je pojechaliście?
chyba nie, nie jestem
A to...
Droga się kończy.
przekonany, czy właśnie znasz tą drogę.
E, tam nie, tam nie ma drogi, chłopaki.
No.
Ja zaraz znajdę.
Źle
No, nie lepiej było pojechać przy tym ogródku, potem
Jest pole.
Przez miedzę jedziemy.
po burakach jest.
Tam byłoby tego.
Nie, to.
W burakach było.
No.
Dobry kierowca, plus jeden.
Tak. Paweł. Bo ci ciągnik zgaśnie.
Chyba go z... Chyba mu ten, antena się obaliła.
<laughs>
Pikolog pięć na godzinę.
Sześć jadę, sorry. No.
Ten... Ten czarny człowiek... Nie mówię, że jestem rasistą wcale. Oszukuje.
Jesteś rasistą. Jesteś rasistą.
Jeszcze mnie wyzywał od rasistów.
Ej, chcecie zrobić takie wyzwanie, że potem sobie u nas na farmie ułożymy te kostki?
Rasizm.
A myślę, że będzie, że powie, że zakład to, że kto lepiej będzie wyzywał.
Nie no, już mamy tak, okrągłe mamy ułożone.
A układanie bawełny wrzuciłeś?
Wiesz co, Simi, jest taki problem, że tam muszę wszystko obrobić cały filmik, nie? A mi się tak bardzo nie chce tego wszystkiego, bo tam jest
Słyszałem trzy razy.
Eee, jak mi
czterdzieści parę minut.
To słabo.
te belki się zrobiły?
I to muszę no non stop, wiesz, yy,
Halo, kurde. Ej, Mikolog.
A patrz, jak ja mam belki.
patrzeć na to.
No dobra, a ty, a ja?
Co?
O, ale się rozpędziłem z górki.
Za szybko jedziesz.
Ej, Rok, prasa mi się rozwaliła.
Za szybko jedziesz.
Prasa mi się rozwaliła.
Pod Y, patrz.
Jadę.
Nie, nie wyładowuj, nie wyładowuj, nie, zostaw to. No co za czarnuch!
<laughs> Elo, miło było poznać. Serwis.
I zaraz się będą deportować, ja ci to mówię.
No co wy zrobiliście tam?
Rok składam pismo, że deport, żeby deportować Mikologa.
To się zmienię kolor skóry, elo.
A, na żółty, będziesz Chińczykiem.
Chińczykiem będę ryż tego hodował.
Żółtek.
Ej,
O, i tylko do tego się będziesz nadawał.
ryż będę hodował.
Dobra, idziemy.
Będę gruby cash zbijał.
O, będziesz widział cash, tak samo jak w Afryce widzisz wodę.
Czemu to za to?
No, dobra.
Czy już do tego będziesz przyzwyczajony, rozumiem.
Panie TheEndRoku, proszę nie omijać.
No to się poprawi, to jest na wjeździe. Kierowca był słaby i tyle.
Panie, weźmie, weźmie się szpraja, będziemy malować.
Ten co tam kosił i...
Pierwszy jechał, kosił.
Ja pierwszy.
Od końca.
A kto?
No, Krzychu to nie wiem, bo to jest drugie pole obok.
No, rok chyba to obok robił.
Chociaż... Nie wiem, jest szansa, ale to tak nie wiadomo.
Chociaż... Chociaż...
Na tą chwilę pozostaje to wielko nie wiadomo.
Chyba rzeczywiście reszta się poprawi to po lewej. Tak mi się coś kojarzy. Że dowody świadczą przeciwko panu.
<laughs>
To Mikolog.
Nie. Czemu na mnie?
Bo jesteś czarny.
Dobra.
Ten teraz napiłujesz tego Zetora?
Dawajcie jakieś challenge jeden na godzinę jedziemy, nie?
Panie, kuźwa, to za, za wolne obroty.
Idę przeszczepić sobie skórę w następnym odcinku.
A, będę, żebyś miał raka. Dobra, miej raka. Będzie szybciej po tobie pozamiatane.
Raka makahon.
Wiecie, co jest gorsze niż krab na pianinie?
Rak na mózgu.
Rak na organach.
<laughs>
Eee, badum.
Cyku. Ale piłowanie sześćdziesiątek to jest...
No tak to hałasuje.
Panie. A ty nie wiesz, jak u mnie jest w Zetorze. Hałasowanie.
Ty się lepiej pochwal, jakie tam obroty.
Panie, na czerwono wchodzi.
No jeszcze nie ruszy z miejsca, już na czerwono było.
Panie, bo ja, bo ja wiesz, ekologicznie silnik rozgrzewam, żeby wiesz, potem nie było, że na, że na zimnym mu daję, nie?
Halo, Simi.
No jedź pan.
Jedę. Ale muszę cofnąć.
Jedź pan.
Polo oszukuje, szybciej jeździ.
Nie. Dokładnie.
O.
A ty, ty jesteś konfidentem i co?
I, i dzwonię do prokuratury, masz coś do tego?
Konfidentem.
Siebie trzeba deportować, a nie. Won.
Ciebie do więzienia dać. Ty masz pewnie specjalną celę w tej.
Ja ludzi, ja, ja, ja ludzi wsadzam, nie więzienia.
Ty masz specjalny ten pokój na komendzie.
O, no i git. Mam układy z komendantem.
Ale myślałem, że z tymi tego, z prasowankiem nam trochę dłużej zejdzie. To dzisiaj tak. Tak to byśmy od razu zrobili zbieranie, tylko nie wiem, czy to by...
Ta, dłużej. Dobra, chłopaki, zmiana. Trzy na godzinę.
Dwa.
dwanaście.
Nie no, normalnie jedźmy, nie?
A, normalnie, dobra.
Dalej jeden.
I cyk, trzy.
No nie no, tak jak
Dawaj na jeden. Dawaj na jeden.
Simi!
jechaliśmy.
Jedź pan.
Nówka sztuka prasa już porysowana.
Ty, ja było w planach zrobić jakieś duże pole takie, wiecie, jakieś jedno.
Jeden.
Inne.
czterdzieści siedem.
No ale tutaj będzie tyle tych kostek, że weź.
Na całą mapę, Krzychu.
Jak my to zbierzemy, to będzie dobrze.
Będzie dobrze.
Będzie dobrze.
Dobrze.
No Zetor się zawiesił, jedź Zetor, to belka nie ważne.
Paweł Mielonidas.
Ty, to teraz tylko zbieranie, z godzinka czasu będzie zbieranie. I damy radę.
Ej, teraz to jest takie pole minowe, kuźwa, nie wpierdziel się tylko. Na te miny. Dobra, spokojnie, fajrant.
No, omijaki ktoś robi.
Zbiorę jak? To tam dziesięć belek wyjdzie nawet.
Kolok, ja to widzę.
Co ode mnie?
Ja się tutaj kurwa będę obserwował, pa.
Obserwer.
A wiesz, coś jeszcze zrobię dobrego? I masz belkę w podbieracz.
O nie. Trz.
Podbierak to jest, nie podbieracz.
Podbieracz.
Udało się, moi drodzy.
Podpiera, co twoja praca?
Mikolong, to ile ty jedziesz?
Teoretycznie wiesz co, wie, wiesz co to jest?
Siedem.
Teoretycznie?
Ja tej jednej się chyba nie da wywalić.
Według farminga to jest ładowanie.
Ostatniej. Dawaj omijaka. Ale belkę wciągnął.
Mnogo belek, mnogo.
Co on zrobił?
Powiększyłem ją.
Tutaj omijak ktoś walnął takiego.
No to ty robi chory.
Chyba ty.
Dobra, ja, ja już zbieram belki, chłopaki.
Tutaj kolejne.
Pa. Zetor da radę zbierać belki, człowieku.
Z lemieszem. <laughs>
Co ty robisz? Ja pamiętam kiedyś jak w siedemnastce było coś takiego, że wiesz, nieraz ci pod koła wleciało.
Zbieram belki.
A potem były takie dziwne problemy.
Pa.
Ja to pamiętam chyba farminga jedenastkę albo dziewiątkę i spychanie kamieni.
Tylko właśnie w krzak, nie w krzak, nie?
No były kamienie.
Drogi między dwoma górami.
A to co, rok, za, rok zawracamy i w drugą stronę jedziemy.
Zbuduję ci mur. Wjedziesz w niego jak chcesz, tylko bez prasy może.
Co bez
Co, ale się rzuc...
Prasy nie ma kołaczy.
płasy?
O Boże, jakieś dziwne lagi się, co się stało.
Co wy macie z tymi lagami?
Coś po kostkach lata.
No w sensie, że po prostu coś się dziwnie dzieje.
Patrz, cyk, cyk, pa, cyk. Tetris trzy D.
<laughs>
Stój.
Ty, ale z tego to się fajnie buduje, z tych małych.
Fajnie to się gra w Tetrisa, ci powiem. Tylko musisz mieć dobrze...
Let's...
Musisz mieć...
Nagraj to.
Let's do it.
Gramy w Tetrisa rok.
Multiplayer.
No zobacz, jak leci. No i zobacz, jaki mur. Możemy budować teraz przez całą mapę. Tylko jeszcze nie, jeszcze nie. No ja chciałem większy zbudować ten. Popsuł.
Eee...
Popsuł.
Rok, bo ja tą belkę kradnę.
To pan kradnie.
Ty, czekaj, ci załaduję do kabiny.
Co rączki wpadnie.
To nie zgasił.
A co popadnie?
Nie.
Ale omijaki. No nie.
Chodź, chodź. Załaduj ci do środka.
<laughs> Uciekaj, rok.
No chodź tutaj.
Pomocy! Pedofil! Pomocy!
Kończmy ten bajzel.
No już, już, Krzychu, ja tylko załaduję belkę.
Czekaj, ostatni przejazd Tetrisa. Czekaj.
No stój tutaj.
Ej, więgę zagrać, taką zrobić, ej.
To z boku trzeba, z boku, z boku, z boku, przy drzwi.
To jest idea.
No stój, zatrzymaj się.
Więgę zrobić.
Panie kierowco!
A, Tetris trzy D.
<laughs> Jak ukradł na dachu. Dobrze, moi drodzy, żegnamy się. Był dzisiaj z nami on, czyli Center.
Adios.
Paolo.
Pola nie ma, jest dwóch.
Dlaczego nie ma Paola? Mikolog.
A!
Siema.
Remix.
Siema.
Simi.
You spin me right now.
Na razie.
I trzymajcie się do kolejnego. Cześć!